Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w Skrapowym Kąciku, gdzie możecie oglądać albumy, boksy, kartki. Co będzie dzisiaj? Mam nadzieję, że jesteście ciekawi. Dzisiaj będzie albumik chłopięcy, nareszcie. Powiem Wam szczerze, że dawno nie było u mnie właśnie chłopięcej wersji albumu. E, chyba jakieś osiem miesięcy temu, więc już naprawdę czas najwyższy nadrobić zaległości. E, jak widzicie, przepiękna kolekcja, e, którą bardzo lubię. Ostatnio była w wersji dziewczęcej, teraz mamy chłopczyka Hello Little Boy od Craft O'Clock. Zobaczcie, jaki uroczy tutaj misiak się chowa nam za tym właśnie shakerem. Mamy tu jeszcze dodatki w postaci różnych wyciętych elementów, mamy niebieskie pomponiki. Cały albumik zrobiłam z okładką w kolorze baby blue, to jest oczywiście kłaczek, więc jest bardzo miły w dotyku ten album. Album zawiera pięć kart. Bardzo mi tutaj fajnie spasowała kraftowa baza, więc myślę, że to fajnie wyszło i zaraz właśnie przechodzimy do środka, żebyście mogli sobie podejrzeć, co też to wymyśliłam w tym albumie. I zaczynamy sobie od wewnętrznej strony okładki. Mamy różne podpisy w tym albumie, które robiłam w zasadzie sama, bo nie jest tak prosto o napisy. No i zobaczcie, tutaj mamy takie klapeczki otwierane na magnesik, oczywiście miejsce na zdjęcia, tutaj dziesięć na piętnaście. Kieszonka ozdobiona, zobaczcie, uroczymi tutaj grafikami, przesłodkimi misiakami, jakie są w tej kolekcji. Tu mamy oczywiście maty, niektóre wyklejone papierem skrapowym. Mamy oczywiście też w kolekcji tagi, tak samo jak było w wersji dziewczęcej. No i możemy sobie je wykorzystać na zapiski, na wklejenie mniejszego zdjęcia. I tu mamy pierwszą stronę. Druga strona to wodospad. Wodospad dynamiczny, który pociągamy sobie przy pomocy tego sznureczka. O, z miejscem na kilka zdjęć. W każdej karcie, jak to często robię, mamy również wyciągane dodatkowe maty. Tutaj nie ma stempelka. Tutaj zostawiam dowolność rodzicom. Mogą sobie wkleić większe zdjęcia, mogą sobie wkleić mniejsze, mogą sobie zrobić kolaż ze zdjęć, połączyć mniejsze z większymi. To już naprawdę tylko kwestia wyobraźni. Idziemy dalej. Jak widzicie, nie ma tu cyferek z miesiącami, ale można oczywiście każdą stronę przeznaczyć sobie na oddzielny miesiąc, wtedy też wyjdzie dwanaście miesięcy. Słodki chaos. I znowu te słodkie misiaczki. Tutaj mamy takie książeczki.
Można sobie wykleić te książeczki e, trzema zdjęciami, czyli w sumie sześć zdjęć tutaj można sobie śmiało włożyć. Można włożyć również zdjęcie luzem sobie pod tą opaskę, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, czemu nie. Kolejna strona, tutaj mamy znowu zapięcie na magnesik. Otwieramy sobie klapki, tu oczywiście od wewnętrznych stron przyklejamy zdjęcia, tak samo tutaj. A tu jeszcze mamy dodatkowe klapki, takie ukryte i miejsce na kolejne zdjęcia. Tu oczywiście też można wkleić zdjęcie. Jeżeli nie chcecie zakryć grafik, to nie musicie tu przyklejać zdjęcia, to już pełna dowolność. No i kolejna tutaj mata oczywiście wyciągana z tej głównej karty. Kolejna strona, takie skośne kieszonki z dodatkowymi takimi ozdóbkami, wspomnienia z dzieciństwa. Tu oczywiście kieszonka na zdjęcia dziesięć na piętnaście. Tu mamy kolejny tag z tym misiaczkiem. O, i wkładamy do małej kieszonki. Kolejna strona, oho, nadchodzą kłopoty. <laughs> Tutaj mamy taką książeczkę otwieraną w ten sposób. I tu nam się zdję- zdjęcie zmieści cztery sztuki. Tak jest, cztery. Idziemy dalej. Tu mamy wiązanie na sznureczek w kolorze właśnie takim niebieskim. Otwieramy sobie tutaj i wyklejamy już wszystko tutaj zdjęciami. Ta grafika zdecydowanie moja ulubiona, podobnie jak w wersji dziewczęcej też najbardziej właśnie ten papier w deski i w te największe chyba grafiki właśnie misiaczkowe. Ale starałam się użyć każdego papieru właśnie z kolekcji, bo uważam, że to jest jedna z najlepszych kolekcji dziecięcych. Zarówno wersja dla chłopca, jak i dla dziewczynki no, są rewelacyjne. Tu mamy wiązanie też na sznureczek, sznureczek z ćwiekami, mały odkrywca. I tutaj, jak już widzicie, że podnoszę album, to będzie coś się działo. I tak mamy tutaj dodatkową taką matę z elemencikami wyciętymi. Wszystko jest takie trzy D. Zobaczcie. Tu wyjątkowo mniejsze zdjęcie, siedem i pół na dziesięć, czyli połowa zdjęcia dziesięć na piętnaście. Dodatkowo do tej mniejszej kieszonki dodałam matę, jak widzicie. Ja lubię niektóre oklejać. Dodałam również tagusia. Tym razem są tutaj poziome, żeby łatwiej było wyciągać. I to sobie zawiązujemy.
I przechodzimy dalej. Jest zabawa. A tu mamy takie, to wygląda jak kopertki. Otwieramy sobie to w ten sposób za te wstążeczki i otwieramy sobie jedną i drugą. Tutaj zmieszczą się zdjęcia w formacie dziewięć na trzynaście. Te klapki są nieco węższe, a tu już śmiało możemy wkleić większe zdjęcia, jeżeli chcemy. No i zamykamy sobie w ten sposób. Kolejna strona. Tu mamy taką książeczkę na wstążkę. Miejsce na zdjęcia dziesięć na piętnaście. To sobie zawiązujemy. A całość otwieramy sobie na magnes już. I zobaczcie, jaka piękna grafika nam się tu pokazuje. Tutaj dodatkowo wycięte elementy. Kiedy śmieje się dziecko, śmieje się cały świat. I to jest prawda. <laughs> Zamykamy sobie na magnesiki. No i kolejna strona. Zawsze bądź sobą. Tu mamy takie nietypowe zamknięcie tych, tych klapeczek. Magnesik taki na kółeczku. No i sobie tutaj przeglądamy te zdjęcia. Można tutaj śmiało wyklejać dwustronnie, jak najbardziej. A i tu mamy jeszcze taką grafikę. I całość zapinamy na magnesik. Ostatnia już strona okładkowa. Dziecko jest chodzącym cudem, jedynym, wyjątkowym i niezastąpionym. Takie ładne cytaty gdzieś znalazłam. Tu mamy taką foliałkę, jak widzicie. I tu, żeby nie zasłonić tej pięknej grafiki, mamy taką kieszonkę z folii, pod którą wszystko dobrze widać. I tu możemy sobie włożyć po prostu zdjęcia luzem. I tak to wygląda. Stron jest dwanaście, także można wykorzystać sobie to na roczek. Tak się to prezentuje w takim skrócie. Ja jestem zakochana w tej kolekcji, bo są tak piękne grafiki i tak piękne kolory, że naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie robiło mi się ten album w wersji chłopięcej. Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś też będę mogła coś z niej stworzyć, bo bardzo jest przyjemna w samej pracy. Do albumu przygotowałam również karteczkę, zobaczcie, taki podpis Witaj maleństwo. Mamy tutaj takie elemenciki niektóre podklejone na piance, żeby był taki efekt trzy D. Mamy wstążkę, tak jak w albumie. Rozwiązujemy sobie, a jeszcze Wam pokażę tył. Rozwiązujemy wstążkę. A tu już mamy wnętrze naszej karteczki, miejsce na wpisanie jakichś życzeń. Ona jest stosunkowo dość duża.
Ale album też mały nie jest, także myślę, że taki komplecik Wam się spodoba. Do tego albumu będzie jeszcze gratisik, o którym wspominałam w filmiku z wersji dziewczęcej. Jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie zapraszam Was do tego filmiku, żebyście wiedzieli, czego się spodziewać, jakiego gratisiku. Na dzisiaj, moi kochani, to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, serdecznie Was pozdrawiam. Co będzie w kolejnym filmie? Trudno mi powiedzieć, ponieważ aktualnie mam trzy albumy w trakcie pracy i nie wiem, który pierwszy Wam pokażę, także to będzie taka no niespodzianka, na razie nie wiadoma, nawet sama jeszcze nie wiem, ale mam nadzieję, że też się coś, coś fajnego się stworzy i będę mogła Wam pokazać. Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!